Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na cotygodniową aktualizację procesów na przestrzeni. A także chciałam Wam tutaj parę rzeczy różnych innych powiedzieć. Pod piątkowym filmem aktualizacji, w którym między innymi wyraziłam swoją opinię na temat, opinię na temat konsekwencji wynikających ze, ze śmierci królowej Elżbiety. No i dostałam dosyć dużo takich, nie powiem, żeby negatywnych komentarzy, ale takich komentarzy sugerujących, że jak ja w ogóle się mogę pozytywnie wypowiadać, czy jakkolwiek na ten temat tych ludzi. Po pierwsze, słuchajcie, aha, no i że w ogóle teorie spiskowe, dlaczego ja twierdzę, że teorie spiskowe są nieprawdziwe, czy, czy takie przesadzone, jak ja mogę tak mówić? Przecież większość teorii spiskowych się sprawdza i przecież to, co ja robię, to są teorie spiskowe. Otóż to, że nie. Ja się nie zajmuję teoriami spiskowymi, dlatego że teorie spiskowe, jak sama nazwa wskazuje, dotyczą spisków, układów, polityki, gospodarki, generalnie oszustw różnych finansowych, czy innych tam różnych oszustw i tak dalej, i tak dalej. Poza tym muszę Wam powiedzieć, że w filmie w, piątko-, w piątkowym filmie ja się głównie skupiłam na konsekwencjach, które mogą się pojawić w obliczu tej sytuacji, która tam ma miejsce, czy się dalej odbywa. Nie skupiłam się specjalnie na temat tej pani. Poza tym było parę komentarzy, że no skoro ja nie mogę mówić tego, co ja chcę na, na kanale, to niech ja sobie otworzę swój własny portal. Bo to jest takie proste, otworzyć coś takiego jak YouTube. <laughs> Znaczy wiecie co, od razu Was uspokajam, że faktycznie mam takie rzeczy w planach, ale tak jak mówię, to nie jest takie proste, więc trochę na takie rzeczy trzeba poczekać. Chociażby jest to po prostu bardzo, bardzo kosztowne. No i, ale plany mam, rzeczywiście, więc, więc faktycznie być może będę miała jakieś swoje miejsce, na którym będę się starała jakieś informacje może bardziej wprost opowiadać, aczkolwiek myślę, że słuchajcie, informacje podawane zbyt wprost mają zbyt manipulacyjny wpływ na ludzi, a przede wszystkim to jest w pewnym sensie przekonywanie innych do swoich przekonań w sposób bezpośredni, czyli ja bym wolała Was zachęcać do myślenia i do szukania samodzielnych odpowiedzi, raczej Was inspirując do tego, aniżeli dawać Wam gotowca, którego po prostu przyjmiecie i będzie okej. I sobie, bo tak Rajska powiedziała, nie chcę być ani guru, ani jakimś takim autorytetem, nigdy tego nie chciałam, więc uważam, że to, że nie wyrażam swoich opinii na temat takich czy innych ludzi wprost, to jest też moja decyzja, dlatego że po prostu ja się skupiam na procesie, a nie na jakichś takich przekonaniach. Jeżeli chodzi, wracając do teorii spiskowych, słuchajcie, ja to, co tutaj robię, to, co w ogóle robię w swojej pracy, to jest praca oparta na moich badaniach. One nie są poparte żadnymi wynikami, nie wiem, jakimiś właśnie teoriami spiskowymi. Ja mogę ewentualnie ym, przyjąć jakąś teorię spiskową na warsztat, że tak powiem, i się zastanowić, na ile dana teoria ma jakikolwiek sens i przełożenie, czy ona jest w ogóle możliwa do zrealizowania. Więc no tutaj ja się skupiam bardziej na objawach, czyli nie lubię dzielić świata na czarno-biały, bo uważam, że to jest bardzo zamykający sposób myślenia. Staram się raczej szukać rozwiązań, a nie problemów. Jeżeli chodzi też o same z siebie teorie spiskowe odnośnie ich prawdziwości, muszę Wam powiedzieć, że pracuję z ludźmi już od dwunastu lat. Ja już naprawdę usłyszałam tak wiele bardzo trudnych historii rodzinnych i, i nierodzinnych, i, i, i biznesowych, że to naprawdę nie trzeba być N W O, żeby robić sobie świństwa. Więc też mój stosunek jest taki, powiedziałabym, może nieoczywisty, jak czego by się można było spodziewać po osobie pracującej w tej branży. Natomiast muszę też Wam przyznać, że ja sama nieraz zostałam ofiarą gdzieś tam teorii spiskowych. No chociażby niedawna historia na Facebooku, która gdzieś tam, ponieważ okazało się, że mam sześć zdjęć, na których mam zasłonięte jedno oko. Na jednym zdjęciu mrużyłam oko, bo mi akurat słońce w nie świeciło w twarz, na innym zdjęciu po prostu miałam włosy <laughs> na oku, na twarzy. I wiecie, już się pojawiły jakieś takie sugestie, że ja jestem też gdzieś tam nie wiadomo od kogo, więc wiecie, to nie jest takie proste, kiedy się siedzi po, po, jakby po tej stronie kamery i różne rzeczy się na swój własny temat słyszy, które się po prostu wie, że nie są prawdziwe. Dlatego mam stosunek do teorii spiskowych sceptyczny, niemniej jednak nie twierdzę, że wszystkie są do kitu. Wiem o tym, że część z tych teorii rzeczywiście jak najbardziej ma rację bytu i one się faktycznie dzieją, te rzeczy, ale tak jak mówię, są fachowcy, są ludzie, którzy zjedli zęby na teoriach spiskowych. To nie są różni tam byle jacy ludzie, którzy coś tam poczytali, tylko to są ludzie, którzy od dwudziestu czy trzydziestu lat śledzą wiele, wiele wątków, czytają ogromną ilość informacji, po prostu prowadzą wręcz śledztwa, więc faktycznie pod takimi teoriami spiskowymi y, mogłabym się podpisać, natomiast pod takimi różnymi mm, mało prawdopodobnymi to już po prostu nie. No ale zostawmy już ten temat, tak po prostu chciałam Wam to wyjaśnić, ponieważ widziałam, że jest dużo, dużo takich różnych nieścisłości i chyba nie wszyscy zrozumieli do końca moją intencję, jeżeli chodziło o piątkowy film. No mam nadzieję, że ci, co zrozumieli, to zrozumieli fajnie, natomiast cała reszta, no to jakby przykro mi, ale przykro mi, że nie spełniłam wszystkich oczekiwań <laughs> po prostu odnośnie, bo chyba myślę, myślę, że chyba każdy oczekiwał, znaczy każdy, część Was oczekiwała ode mnie takiego jakiegoś werdyktu, czy, czy takiego absolutnego skatalogowania pewnych ludzi w pewnych, w pewnych w pewnych katalogach. Ja mam swoją opinię na ten temat, ale nie uważam, żeby akurat mój kanał był dobrym miejscem do, do wyrokowania tego rodzaju opinii, więc po prostu sobie to darowałam. No nic, wracamy w takim razie. Mam nadzieję tak czy owak, że gdzieś tam teraz coś tam komuś może wyjaśniłam i może inaczej jeszcze raz sobie przesłucha ten film i może usłyszy moją, to, co, tą, moją intencję w tych informacjach, które tam trochę może faktycznie za bardzo owinęłam w bibułę, czy tam w, w jakąś tam bawełnę, jak to się mówi. Może i tak, no ale z drugiej strony chciałam to zrobić, yy, no i czasami po prostu nie każdy film może mi też tak wychodzi, jakbym chciała, trudno powiedzieć. Pokorę na pewno mam, także dziękuję za różne słowa krytyki. Ym, no ale tutaj jakby musiałam się wypowiedzieć również, w ten, jakby chciałam odpowiedzieć na to w ten sposób. Dobra, słuchajcie, wracamy do naszej przestrzeni. Myślę, że weekend był dla wielu osób, z tego co słyszałam, dosyć trudny i tak jak już właśnie w piątek bardzo optymistycznie określiłam, że najgorsze za nami, tak się okazało, że pewien pułap po prostu przestrzeni został przez nas już, powiedziałabym, opanowany, natomiast proces się przesunął dalej. No i teraz dlaczego, i słuchajcie, no to jest bardzo dobre, co się dzieje tak naprawdę, posłuchajcie, co się dzieje. Ja to sobie zapisałam w notatkach, żeby właśnie znowuż nie wprowadzać jakiegoś niepotrzebnego chaosu i żeby znowu jakoś nie było jakiegoś większego niezrozumienia w tym, co mówię, bo przecież o to chodzi. Znaczy wiecie, żeby nie było. Ja traktuję Wasze opinie na temat mojej komunikacji do Was bardzo, bardzo poważnie, dlatego że ja uważam, że yy, ponad pięćdziesiąt procent, albo bym powiedziała wręcz więcej, może nawet i osiemdziesiąt procent niezrozumienia człowieka przez człowieka to jest to, że tamta druga strona to źle wytłumaczyła. Więc ja się staram, staram się jak mogę, no, no, staram się, okej, więc lecimy. Słuchajcie, w tej chwili wychodzą y, takie kody źródłowe naszych, jakby powiedziałabym, nieciągłości, które, <clears throat> słuchajcie, żebyśmy się zrozumieli, torus jest wielowarstwowy, jest trochę jak cebula, ma wiele warstw. I teraz jeżeli pewien, pewien, pewna treść w naszej ewolucji nie zostanie, powiedziałabym, poprawnie rozwiązana, jakaś zagadka w przeszłości, no to ona się, ona jakby wrasta w nas i tworzy następne treści, czy no, na przykład protokoły zachowań, mechanizmy zachowań. I później, kiedy my już mamy to tak mocno zarośnięte, uważamy, zresztą po, po, poprawnie, że jest to nasz kształt i jest tak, jak jest. Tylko że ten kształt robi się po jakimś czasie dla nas ciężki, ze względu na przykład na to, że inne elementy w nas się super bardzo dobrze rozwinęły, a ten element Powierzchownie wydaje się być poprawny i prawidłowy, natomiast jak się na niego, jakby głębiej się w niego wchodzi, to się okazuje, że tam jest niestety coś na kształt zgni- zgnilizny, która po prostu obrosła różnymi przekonaniami, które swego rodzaju dały usprawiedliwienie dla umysłu, dla takiego stanu rzeczy. No i one zaczynają po jakimś czasie wykonywania procesów obciążać cały umysł. Tu możecie na przykład zauważyć u siebie wzmożoną potrzebę jedzenia, wzmożoną potrzebę spania i w ogóle potrzebę takiego dostarczania czegoś organizmowi. Ci, co palą papierosy, to mogą zauważyć u siebie większą potrzebę palenia. Ci, co są na jakiejś takiej diecie wegetariańskiej czy wegańskiej wręcz, mogą nagle mieć potrzebę zjedzenia mięsa lub w ogóle odpuszczenia sobie masy ograniczeń, które, no cóż tu dużo mówić, tego rodzaju diety troszeczkę jednak narzucają. Przynajmniej nie jest to takie proste, umówmy się, jakby idzie, idąc do normalnego sklepu spożywczego, nie jest to takie proste kupić sobie cały zestaw po prostu i sobie go zjeść. Więc do tej pory tak to, tak to gdzieś tam się ograniczaliśmy i tak ciągle tak gdzieś tam optymaliza-, optymalizowaliśmy swoje działania ze względu właśnie na to i tamto. I teraz może tak być, że ze względu na przekopywanie siebie praktycznie do, do końca, możemy czuć takie zmęczenie, znaczy zmęczenie, irytację wynikającą ze swoich własnych ograniczeń. I teraz uwaga, to już też będzie kontrowersja jak cholera, ale to muszę powiedzieć. Starajcie się jak najmniej się ograniczać i pozwólcie sobie na luz, dlatego że jeżeli my sobie sami nakładamy takie klatki, to potem to się weryfikuje na przestrzeni. Więc im więcej my mamy wewnętrznych ograniczeń narzuconych samych, samemu sobie, tym mniej my się poznajemy, bo my sobie w pewnym sensie nie pozwalamy na eksplorację pewnej przestrzeni w nas samych, ponieważ stawiamy sobie jakąś taką na przykład cudze przekonanie. Ponieważ wiem dobrze o tym, że część wegetarian nie je mięsa, bo to jest niemodne, czy zostało tak powiedziane, że a wiesz, to zwierzęta, to nie wolno zwierząt jeść i tak dalej, i tak dalej, ale na przykład oni tego wewnętrznie wcale nie czują. Przyjęli to na klatę, okej, wsadzili to sobie jako taką zaślepkę do umysłu. To jest oczywiście tylko przykład symboliczny dla wiele innych procesów. Wsadzili sobie zaślepkę, no tak, nie jemy mięsa, bo to są zwierzęta, nie wolno zwierząt jeść, ale wiem o tym, że wiele osób miałoby ochotę zjeść to mięso, więc tak naprawdę jeżeli macie tą potrzebę, to się starajcie szukać głębiej dlaczego, z czego to wynika. Właśnie, bo każda, każda, każdy dyskomfort, który w tej chwili odczuwacie, właśnie teraz w tej przestrzeni, przypominam, to jest aktualizacja, więc skupiamy się teraz na tej przestrzeni, ona nam daje unikatową możliwość zajrzenia sobie w najciemniejszą dziurę i znalezienia powodu, dla którego jest dyskomfort, który Pozornie się wydaje w ogóle nieistotny lub mało tego, wynika zupełnie z innych zewnętrznych bodźców, czyli nie wiem, poczucie znudzenia, czy poczucie, nie wiem, wypalenia zawodowego, czy poczucie y, rozczarowania w relacji z kimś. Generalnie to wszystko wynika, to nie jest wina człowieka, że mamy rozczarowanie drugiego człowieka, że mam rozczarowanie z tej relacji, czy to nie jest wina mojej pracy, że się czuję wypalona, czy to nie jest, nie wiem, czyjaś inna tam, po prostu nie jest to wcale winna, winny świat zewnętrzny, tylko to, co mam w środku. I teraz dzięki temu procesowi mamy możliwość przekopania się właśnie do tych kodów źródłowych, wyjęcie ich na zewnątrz i dosłowne, dzięki czemu poznajemy siebie lepiej. Mało tego, zaczynamy jakby szukać rozwiązań. Przynajmniej po, polecam szukania rozwiązań na te takie stare, stare, zaprzeszłe sprawy. Oczywiście, że na wiele z tych starych, zaprzeszłych spraw nie ma rozwiązań takich ad hoc, tylko to są rozwiązania, które trzeba sobie przemyśleć, przeprocesować, przyjrzeć się temu i, że tak powiem, wprowadzić siebie w swego rodzaju zadumę. Więc tutaj to również na to pozwólcie sobie, pozwólcie sobie samemu sobie spojrzeć w oczy i na przykład przyznać, że niektóre elementy czy, czy wasze treści są mniej pozytywne na swój temat, jeżeli na przykład no po prostu widzicie w sobie mrok. O, mówiąc już tak bez tych właśnie bawełenek, które ja tak jakoś może zbyt twórczo tworzę. W każdym razie bez tych, bez tego wszystkiego po prostu tak, kurczę, jestem w tym i w tym miejscu mm, niezrobiona dobrze, w sensie, że tu są błędy, ja nie mogę tak żyć, no więc szukamy, że nie na zewnątrz, tylko w środku, czyli to, co się dzieje na zewnątrz, jest objawem tego, co się dzieje w środku, tak? To ciągle Wam będę powtarzać, już też wiem, że ileś osób mówi, że to, to ja ciągle gadam to samo. Ja Wam nic na to nie poradzę, ze wrzesień jest taki stojący, jak po prostu, wiecie, no, no, kisimy się we własnym sosie, ktoś mi nawet zasugerował, że ja też się kiszę. Oczywiście, że ja przechodzę swoje procesy również. Czy się kiszę? Być może tak, okej. Okay. Słuchajcie, więc tak, spojrzę oczywiście w, no, w notes, żeby tutaj się już nie zapędzić. Aha, no i właśnie, tutaj jest to uświadomienie czasoprzestrzenności w człowieku, czyli dzięki temu, że ja mam wgląd w swoje stare zapisy, czyli w swoje kształty niektórych swoich treści, dzięki temu ja mam wgląd w swoją przeszłość i uświadamiam sobie, że moja istota składa się nie tylko z teraźniejszości, ale też z przeszłości, z teraźniejszości, a to łącznie z tym tworzy moją przyszłość, czyli potencjały na przyszłość. I cały ten proces, w którym w tej chwili trwamy jako ludzkość, to jest właśnie o tym, żeby jak najbardziej teraz siebie przerobić, żeby to miało wpływ na naszą przyszłość, bo jeżeli my tak będziemy zamykać te oczy i uszy i nie, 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 ja nic nie chcę widzieć, wszystko jest super, no to cały czas jakby tworzymy tą iluzję. No i właśnie w tej chwili dużo takich iluzji może Wam tak wyskakiwać, powodując rozczarowania, smutki, smuteczki, jakieś takie może i depresje. Część się bardzo dobrze czuje, bo czuje się taka energetycznie doładowana i działają i to jest ekstra, bo na przykład ten proces zrobili wcześniej, czy w danym momencie akurat oni mają kody źródłowe posprzątane i tam jest, wszystko jest tak jak chcą, tylko na przykład przerabiają odwrotnie, tak, że dla to mówię teraz do tych, co się dobrze czują aktualnie i nie, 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 nie widzą sobie żadnych, żadnych problemów, to Wy macie jakby te swoje korzenie poukładane, posprzątane, a i za to na zewnątrz może Wam różnie wychodzić, bo dopiero to układacie w sobie, jakby dopiero eksportujecie te informacje na zewnątrz i dopiero zaczynacie kreować swoją rzeczywistość zewnętrzną, a dla tych, co teraz czują takie rozczarowania, smutki, no to jest cały czas kopanie w tej dziurze, poszukując tych problemów gdzieś tam daleko w sobie. I ale na przykład może Wam na zewnątrz jakoś nawet dobrze iść, chociaż myślę, że, że to będzie się teraz też zmieniało, ponieważ jeżeli wywalacie nowe treści, nowe, stare treści na nową rzeczywistość, to też wpuszczacie nowe zasoby, które będą Wam tam się procesowały i mogą Wam zmieniać waszy, Wasze życie, czyli na przykład relacje, na przykład z rodzicami, polecam się teraz przyglądać relacjom z rodzicami, czyli korzenie, tak, czyli pochodzenie. Jaki masz stosunek do swojego domu rodzinnego i tak dalej, i tak dalej. I przenieść, to może Wam pomóc, przenieść to rozumienie treści rodzinnych, przenieść na swój stosunek do siebie. Czyli jeżeli na przykład w domu rodzinnym było różnie, bywało, nie jesteście w jakichś szczególnych układach z rodzicami, czy nawet części z Was pewnie już rodziców na świecie nie ma, to to jest do przepracowania jakby wewnętrznie, że to jest Wasz stosunek do Waszego korzenia, więc tutaj należy nad tym troszeczkę popracować i podkręcić, czyli coś tam sobie zaakceptować i ten chaos i, i gdzieś tam to po prostu, no nie wiem, już nie chcę, nie lubię określenia wybaczyć, ale odpuścić, czyli dobra, jest jak jest, już nie robię z tego problemu, już dajmy sobie z tym spokój, po prostu lećmy dalej. Dobra. Ym. Słuchajcie, ale żeby nie było tak gorzko i nieprzyjemnie, to mam jakby taką dobrą wiadomość, że te procesy jakby powiększają nam naszą świadomość, dlatego że dzięki temu wypieprzaniu, że tak powiem, za przeproszeniem tych naszych trzewi na zewnątrz i jakby takiemu kontrolowaniu tego, tych kodów źródłowych starych, to nam daje możliwość powiększenia swoich zasobów, jednocześnie uspójniając tego ciężkiego, twardego klocka, który tam nam gdzieś zarósł jakimiś innymi treściami. My go rozbijamy, więc robimy się całkowicie, od, od razu lżej się robi, ulga się robi, a przy okazji wprowadzamy jakąś innowacyjność w związku z tym elementem. Więc po pierwsze, poprawia to pracę uspójnienia procesowego, czyli treściowego uspójnienia w umyśle. Po drugie, poprawia czy powiększa nam to możliwości naszej percepcji umysłowej. A to wszystko po to, żebyśmy sobie zdecydowanie lepiej radzili w nadchodzącym, nadchodzącym czasie. To jeżeli I to tyle, jeżeli chodzi o, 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 o to, co się dzieje w umysłach, czyli przekopujemy, przekopujemy, tak naprawdę zostało nam jeszcze tak jakby do połowy października, w połowie października zaczną się pojawiać już jakieś takie, mm, wyluzuje ten proces i się zaczną pojawiać już inne informacje, czyli takie na bieżąco będziemy bardziej lecieć. No i właśnie tu się z kolei pojawia ten nieszczęsny listopad, który tutaj faktycznie nie wygląda jakoś tak nad wyraz cudnie, ale muszę Wam powiedzieć, że do końca tego roku ja nie widzę jakichś takich apokalips, wbrew pozorom, bo tu mnie oczywiście regularnie wszyscy pytają, jak się skończył temat preparatów, to teraz się zaczął temat gazu. <laughs> Więc jak to będzie, jak to będzie, co to będzie? Wiecie co, ja myślę, że w ogóle podejście, co to będzie, jak to będzie, nie jest najlepszym podejściem, że w tym momencie raczej należałoby ym, sobie raczej wbić w głowę to, że damy sobie radę ze wszystkim, co nas spotka i to jest taka podstawowa y, sytuacja. No ale tak, słuchajcie, <clears throat> tu się nie ma co też czarować ani fantazjować, y, że y, nie, w ogóle nas to nie dotknie. Oczywiście, że już to nas dotknęło, bo przecież już ten temat jest w eterze i już to część ludzi się martwi i, i, i zastanawia się, jak to będzie zimą. Szczególnie, że pogoda jak na połowę września, chyba myślę, że cała Polska tak to widzi. Na pewno Warszawa tak nie za ciekawo ma tą pogodę. Powiedziałabym, że jest na pewno zimniej niż można by się po wrześniu spodziewać. Natomiast ym, faktycznie, no i gdzieś ten chłód zewnętrzny oczywiście spowodował ochłodzenie równie, również mieszkań czy domów. No i tak się ten temat cały czas wywala dzięki temu na zewnątrz, że co to jest, już jest zimno, co to będzie dalej. Okej, więc słuchajcie, no nie ma co tu się oszukiwać, że generalnie mm, etapy procesu wyglądają tak, że na razie to są takie przymiarki, to się tak naprawdę jeszcze nie wydarzyło. Natomiast żebyśmy my wiedzieli, jak mamy na to reagować, to to się będzie musiało wydarzyć i w pewnym sensie ten sezon, nazwijmy to grzewczy, może być taki stresujący, może być. Mogą różne rzeczy się dziwne wydarzyć, na to potencjały są, ale to będzie dużo mniejszych wydarzeń, aniż jakieś takie jedno mocne, chamskie wydarzenie, które nas tutaj zatrzęśnie w posadach. To będzie dużo punktowych, denerwujących, irytujących elemencików typu za wysokie ceny, albo jakieś limity, albo coś tam i to tak będzie tak wielo, wielowątkowo, nie mocno, ale jednak boleć. To tak jakby nas naraz ugryzło, nie wiem, kilkanaście komarów, ale nie jedna osa. O, może tak. Czyli, czyli tak, ale my musimy przez ten proces przejść, żeby wyciągnąć odpowiednie wnioski, a przede wszystkim, żeby No cały czas łapać te algorytmy yy, protokołu zachowań. Ja teraz lubię słowo protokół i właśnie tak jakoś on porządkuje mi. Taki właśnie dobre jest to słowo protokół w kontekście rozwoju, czyli my się uczymy mechanizmu zachowania, czyli my dzięki temu doświadczeniom, które mamy, wyciągamy z nich wnioski i wtedy te wnioski wpływają na właśnie sposób myślenia, na sposób zachowania, na tą, na szukanie tego rozwiązania. Czyli to jest istotne, to jest szukanie rozwiązań. Nie siedzimy się, nie martwimy i boimy, tylko szukamy rozwiązań. No i zaraz, no jakie rozwiązania, pani Rajska, yy, że przecież no nic na to nie poradzimy. Yy, Wiecie co, je, tak kiedyś ktoś powiedział, ja się z tym zgadzam, że jeżeli nie ma rozwiązania albo ty go nie widzisz, to prawdopodobnie nie jest to w tej chwili problem, tylko sytuacja do zaakceptowania i do przemyślenia. Prędzej czy później na pewno się pojawi rozwiązanie i pomysł na to, jak te pewne tematy z nich wybrnąć. Natomiast tak czy owak, wbrew pozorom, nas tutaj troszeczkę ochrania, czy może osłania parę okoliczności przed jakąś taką wielką katastrofą, więc myślę, że nie ma się co aż tak bardzo bać, natomiast spodziewać się jakichś takich, jakby spodziewać się jakichś takich wydarzeń tymczasowych, różnych takich, powiedziałabym, wprowadzających dyskomfort, no ale nie panikę. Można się tego spodziewać, natomiast ja bym raczej się do nich przygotowała jakby psychicznie, tak? Ale uwaga, nic się nie dzieje, jakby co jest poza jakimś takim scenariuszem w oparciu o doświadczenie z przeszłości. I to jest właśnie to, co się w tej chwili dzieje, czyli jeżeli jakby tutaj panikujemy, ale z drugiej strony chodzi też o to, żeby zwrócić uwagę, przypomnieć sobie jakby na podstawie doświadczeń z przeszłości, my musimy wyciągnąć dzisiaj pewne wnioski, które dalej nas poprowadzą. Ale co jest istotne, te doświadczenia z przeszłości, czy to ja mówię o ludzkości pod kątem kryzysu, czy mówię teraz o prywatnych procesach pojedynczych osób, te, te wydarzenia z przeszłości charakteryzują, jakby one tworzą pewien zakres możliwości działania, czyli cudów nie ma, sam siebie nie przeskoczysz, więc tu będzie wszystko działało w obrębie możliwości jak gdyby akceptacji naszych zasobów, czyli krótko mówiąc, nie wydarzy się nic, z czym wcześniej nie mieliśmy doświadczenia. Słuchajcie, i tak y, tyle na dzisiaj. Ja się postaram jeszcze coś w tym tygodniu Wam nagrać. No i cóż, no to działamy, także nie bójmy się, działamy i skupiamy się na kodach źródłowych i przerabiamy swoje fundamenty, bo to jest istotne, czyli krótko mówiąc, trzeba zejść do piwnicy i w niej posprzątać. Trzymajcie się, hej!